Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kamil, Vaster, Nalepa, witam bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku i nie ma tutaj nic do śmiechu, tak szczerze. Słuchajcie, jeżeli oglądasz ten filmik, na pewno albo dostałeś bana, albo jesteś ciekawy, za co możesz dostać bana na YouTubie, na Facebooku, bo od wczoraj, od godziny około 20, 19 krąży po Facebooku takie zdjęcie, za którego dużo osób już otrzymało blokady i ty również możesz otrzymać tą blokadę. Także jeżeli jesteś ciekaw, obejrzyj ten filmik do końca, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale, będzie mi naprawdę bardzo miło, a ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. A co do moich widzów, to w sobotę będzie filmik. Spokojnie, DJ Pallaside się nie bawię i tutaj nie będzie takich filmów. Dobra, lecimy. Okej, a więc o co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że po Facebooku krąży teraz takie zdjęcie. Jest to zdjęcie takiego pana z piwkiem na plaży. Jak widzicie, po prawo mamy taką emotkę z takimi oczkami, serduszkami, co nie? Zdjęcie jest wszystko normalne, o co chodzi w ogóle, czemu za to zdjęcie dostanę bana. Słuchajcie, ogólnie pod tą naklejką lekko to widać, nie za bardzo, są tam dwie niepełnoletnie osoby poniżej 18 roku życia i po prostu jest to... I po prostu za tą naklejką jest pornografia dziecięca. I teraz pewnie, ej, czekaj, czekaj, ale no jak pornografia i ten, dostałem bana, przecież jak normalnie tam ktoś wysyła coś na Facebooku, to wszystko widać i nikt nie dostaje bana. No tak, ale jeżeli jest dziecięca pornografia, że tak to nazwę, młodszych osób i tak samo było w przypadku tego zdjęcia, pomimo że była ta naklejka, to Facebook widzi to pod tą naklejką i Facebook automatycznie, jak ma te algorytmy, po prostu blokuje konto. Ale teraz zadacie pewnie pytanie.
A to szybko usunę, szybko usunę i będzie git.
Niestety nie usuniecie tego zdjęcia, pomimo tego, że wyślecie i szybko usuniecie. Jest jeden przypadek, jest przypadek oczywiście, że nie otrzymacie tej blokady, bo mój dobry kolega Igor Jasny wysłał to zdjęcie, było przez chwileczkę i usunął i nie dostał blokady, ale bardzo dużo osób dostało tą blokadę i ma teraz blokadę, ale kurde, zrobiłem powtórzenie. No i teraz tak, jakie są konsekwencje tego? Konsekwencje tego są takie, że na pewno to jest raczej na pewno, no nie wiem, nie wiadomo, bo to wczoraj dopiero się pojawiło na Facebooku i się to rozprzestrzenia teraz powoli, powoli. Otrzymuje się blokadę 3-dniową na Facebooku, czyli 72 godziny. No ale teraz pewnie, to Facebook banu, to tam Git, Messenger będzie mi działać. Niestety Messenger też nie działa. Jeżeli ktoś ma jeszcze połączonego Instagrama z Facebookiem, to też może być mały problem. Także jest ta dana osoba odizolowana, że tak powiem, od całego Facebooka, Messengera i tak dalej na 3 dni. Teraz jeszcze pewien pytanie jest, czemu jak ktoś mi to wysyłał i pytał o to przerobienie, bo zazwyczaj właśnie każdy pisze, czy to zdjęcie się przerobi i się wytnie, taki najmniejszy szczebel. Czemu jak ta osoba wysyła, to bana nie ma, a ja na przykład otrzymam? Słuchajcie, to jest taki, nie wiem jak to nazwać, po pierwsze, Chłopski rozum, po pierwsze w gorszej jakości, że tak nazwę, ale w sumie tam jakoś to tam wciul, ale tak na chłopski rozum. Po pierwsze algorytm tego też może dostrzec, że to jest screen, pierwszy punkt, bądź też drugi, że po prostu jest to mniej, bardziej tak no zmniejszone, co nie? I nie wiem, jaki jest tam ten, w Facebooku nie pracuję, ale mniej więcej z takich właśnie rozmów i wieści, które wokół mnie szły, się dowiedziałem. Także jeżeli jesteś osobą, która otrzymała taką blokadę na swoim Facebooku i po prostu ma na przykład takie okienka, które tutaj się wyświetlają na screenshotach, to słuchaj, nic się nie stało, powinieneś po 3 dniach otrzymać odblokowanie, że tak to nazwę, na swoim koncie. I jeszcze ważna sprawa, jeżeli otrzymacie unbana, te 3 dni wam miną i znowu wyślecie takie zdjęcie, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że otrzymacie blokadę na miesiąc, a później już na zawsze. Przynajmniej takie dostałem wieści. Nie wiem, jak to jest, nic mi nie jest potwierdzone. A jeżeli jesteś osobą, która jeszcze tego nie zrobiła, a już naprawdę już na przykład dostała wiadomość, żeby takie coś zrobić albo kusiło, to nie rób tego. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmiku do końca. Widzimy się w sobotę o godzinie 11. Mam nadzieję, że pomogłem i wytłumaczyłem i mam nadzieję, że dużo osób uchroniłem przed tym właśnie banem. To tyle i hejeczka. Siemanko, cześć.